Dobry wieczór, nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
No Becia, nie tłucz się.
Nie tłukę się.
<laughs>
Tak. Dzisiaj byłam w Kauflandzie na chwilę, ale już byłam jak było, już było ten.
No bo ogólnie to byliśmy po paczki.
Tak, byliśmy po paczce, ja jeszcze zaszłam do Kauflandu. Słuchajcie, kupiłam podgardle wędzone, takie ładne, przecenione za 13 zł 80 groszy, pół kilo. Ale ładne. A będę robić bigos i no będzie mi potrzebne. Cebularze wzięłam. Trzy, słuchajcie, były przecenione, bo to już było późno i one były po 60 groszy. Patrzcie, jakie fajne. Dołożę tutaj troszkę pieczarek, co nie? Serka. A normalnie one kosztują około 5 zł jeden. Także wzięłam cebularze. Trzy, to sobie zjemy.
A to podgarle skąd jest? Tam na dole pisze.
Nie wiem. Pruska 23.
No.
I zaklejone jest. Dobra. I wzięłam też ostatnie 6 bułeczek. Bułeczki kosztowały 80 groszy. To są te bułeczki takie, patrzcie, jakie mięciutkie. Bez mąki, same ziarna. One są bardzo drogie. One też chyba około 3 zł kosztuje jedna bułka, a były po 80 groszy. A ja lubię, więc wzięłam sobie 6 bułeczek. Tak.
Czekaj, bo pytają o takiego jednego człowieczka małego naszego.
No to tu jest ten człowieczek mały.
Ty, Fruziek? Chodź. Becia, pogadaj do niego.
Bartuś, chodź, malutki ty. Chodź no tu mała. Zobacz, jaki ty masz ten. Chodź tu. No. Dobry grzyb. Dobry jesteś grzybek. Maje jedzonko tam stoi, tak? Ale ty masz swoje. Zobacz, ile ty masz tam jedzonka. Tak?
Kaszelek?
Kaszelek? Jak palacz. Tak?
Bartuś?
Tak? Jak palacz jesteś? Jak palacz? Tak? O,
No, idziemy tam. I jest oczywiście drugi nasz członek, członkini.
członkini.
Dobra.
A jak z tą komodą?
Otwieramy paczki. Z jaką komodą? Oni jeszcze nic nie wiedzą o komodzie.
Jak nic nie wiedzą.
Wiedzą, że kupiliśmy i nic więcej.
Aha. Dobra.
Zaraz pokażemy wam karton, jak przyszła komoda, ale to jest normalne, bo oni tak wysyłają, nie?
Tak.
I co nam się udało zrobić w związku z tym kartonem, co było w środku.
Tak. To będzie na sam koniec chyba, czekaj.
Na sam koniec.
O.
Co to jest? Majtki?
Ta, majtki. Cicho, to ty zamawiałeś. Jak ja byłam w kuchni, a ty zamawiałeś
No obetnij to.
jakieś rzeczy. Patrzcie, co to jest.
Co ten twój chłop sobie kupił?
Kupił sobie szelki.
Bo mu lecą spodnie z życi.
Tak.
I non stop.
Ale ładne, takie z czarnym tym. Ile one kosztowały? Gdzieś koło 45.
40 coś złotych. Nie pamiętam, to nie ma paragonu?
Chyba, czekaj. O, wypadł, patrz. 45 zł i 86 groszy.
Ale to już takie wypasione.
No. O. Z takimi tymi. No, fajne. Teraz już ci... Bo najgorzej jak masz kurtkę, co nie?
Mhm.
I nie możesz...
A ja mam długą tą kurtkę.
Tak, i nie możesz ten... Później podciągnąć sobie. Czekaj, to pootwieramy. Także kupiłeś sobie szelki. Tak, dobra. No, będą fajne.
Mhm.
Fajne, nie będą ci...
Maju nie pokażę, jakie pan ma szelki.
Widzisz, jakie pan ma szelki?
Podobają się? Nie podobają się.
Nie podobają się. Czekaj, to może od razu tu dam, żeby bo spadną.
Następne.
Dobra, to były szelki. Następna paczka.
O kurdaki, Ameryka.
Hehe. Ameryka. A to jest dla Fruzioni.
Droga.
Ameryka, Maja, zobacz.
Zobacz, zobacz.
A, no.
O, jak jej się podoba, zobacz.
Widziałeś, szelek tak nie dotyka, patrz.
Nie, o. Spróbuj, czy się nasza Fruzia zmieści.
Chodź tu. Zaraz zobaczymy. Tu jeszcze można powiększyć.
Mhm.
Tu, tu, tu. Stój. Stój, kochana. Uhuhu, trzeba powiększyć.
No ale wejdzie.
Ale wejdzie.
Powiększ troszkę, to zaraz pokażemy. No zaraz, zaraz.
Czekaj, to chyba tu.
Mhm.
Dobra, to się już po ten.
To później. Jak będziemy na spacerze, to wam pokażemy.
Tak, już nie. No, właśnie.
Dobra, otwieraj. No, można powiększyć, będą dobre.
No i szeleczki takie kosztują 80 zł.
Widzicie, jak szalałem? Mhm.
Dla Majuni szeleczki.
Szalałem trochę.
Ale one już takie stare.
No, jej to już brzydkie. Ale z tej samej firmy to powinny być dobre.
Tak. Tak, bo one są tu bardzo miękkie i nic jej nie obciera i są oddychające.
Są dobre, no. I nic jej nie obciera.
Dobrze, dobra. I tu coś kupiłeś, widzę. Zobaczymy. Ja nie mogę iść do kuchni, bo jak ja idę do kuchni, to ty tam buszujesz w tym internecie i wydajesz moje pieniądze tylko. <laughs> A jedna pani napisała, po co mi mój ten, po co ty jesteś w domu? Jak ty, co ty, czekaj, ty nie możesz dźwigać, nie możesz chodzić, jeździć rowerem, po co ty?
Jeździć rowerem. To do czego ja jestem potrzebny?
Kochana pani, pani nie wie, do czego jest chłop potrzebny? <laughs> Czy ja mam pani mówić? <laughs> Oczywiście pani napisała, że to żart, ale ja też lubię, to ja się znam na żartach, tak.
My też lubimy pożartować.
<laughs> Dlatego mówię, inaczej bym go nie trzymała, niech się pani nie martwi. Co ty tu pozamawiałeś? Pistolet na wodę.
Ale jaki masywny, nie?
Tak, na działkę. Może w końcu, bo te plastikowe to się tak szybko wyrabiają, że... Dobra, wziąłeś taki pistolet. O, to jest fajne. To lubię. Bo tak jak wiecie, ja nie lubię... A gdzie ja dam ten już nożyczki? Tu są. Ja nie lubię, jak w domu jest ciemno. Lampka. 1 wat ma tylko. Więc 1 wat to nie dużo ciągnie tego prądu. Bo zaraz ten ktoś napisze, że nie, jeden, tu pisze 1 wat. A jak kiedyś żarówki ludzie mieli 80, 60, setki, to ja bym musiała 100 takich włączyć w domu. Żeby była jedna żarówka setka.
No, wyjmij tamtą naszą super.
Super, zobaczymy.
Czy tu w ogóle świeci? <laughs>
Patrzcie, jak świeci fajnie.
Zgaś światło na chwilę.
Dobra, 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 czekaj.
Gdzie w łazience gasisz? No, świeci!
Świeci. Fajnie.
Nasze zwierzaczki mają widno w nocy.
Tak. Także takie lampki. I ile dałeś za tą lampkę?
No musisz paragon wziąć.
Dobra, zaraz poszukamy. Dwie. Dwie takie lampki. Tak. Także fajne.
A, gąbki.
Gąbki, te wiecie, te magiczne gąbki. 10 sztuk. One mi fajnie w ten schodzi z tego, z farby, co nie? Te takie wszystkie zarysowania.
Mhm. Ze ścian.
Ze ścian. I już wam mówię. Czekaj, dwie po 11 zł i 18 groszy. Jedna lampka. Niecałe 12 zł.
Taka o, fajna. Później nie wiem, co tu jest. 17 zł 60. A, to będzie to.
Pistolecik.
Pistolet za 17, niecałe 18 zł. I elektrycznej, słuchajcie, tu zostało nam tylko tak. Coś musiało kosztować 5 zł 50 groszy. To są baterie. Wiecie, nieraz pilotów, tak, potrzebne nam były.
To są do pilotów, do samochodów.
I tu są takie malutkie baterie, też jest potrzebne.
Do Beci lubki.
2 zł 46. No i te gąbka chyba 5 zł z czymś.
No.
Tak, i to by było na tyle. Także teraz jeszcze pokażesz z tą komodą, co nie?
No i jeszcze Majcie uzbroisz i pokażemy na chwilę.
Dobrze. No i patrzcie. Czekaj, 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 kochana, nie. Czekaj. No. I ma nowe.
Widzicie?
Tak.
Jeszcze jest trochę luzu.
Jeszcze jest troszkę luzu, ale to żeśmy kupili takie, jakie ona miała już. Tylko że tamte już po prostu, no już...
Z tej samej firmy, bo były dobre.
Tak. Bo były dobre, ona lubiała w nich chodzić.
No, jej nic nie obciera pod spodem, nic nie szarpie.
Tak. Także te są ładne. Ładne i cię nie A mieliśmy takie szelki, które ją obcierały, co nie? Pod pachami.
Zapinane pod spodem.
Pamiętasz jak... Ale jak pod pachami też i tu?
No, ale wszystkie zapinane pod spodem ją obcierały, bo ona ma klatę.
Tak. No, a te są fajne, nigdzie ją nie obcierają. Także ładne masz szeleczki. Dobrze, teraz idziemy.
Idziemy do komody. No co oni dzisiaj z tym kaszlem? Był rower? Jest karton. Przyszedł nasz zakup.
Przynieśli panowie.
Przynieśli panowie, to będzie do kompletu do tych szafek.
Tak.
No.
I stanie tu.
No i stanie tu.
Zamiast to, a to idzie do...
To idzie do małego pokoju.
Tak, do sypialni.
Do sypialni. No. I to jest to, co było w kartonie.
Tak.
Widzicie? Taką ładną komoda.
A tu stała ta szafa, którą zaraz wam pokażę.
To szafa wysoka. A tu kto? Patrzcie, jak oni mają życie. Dwa kółka na łóżku i jedno na podłodze.
Tak.
A przekopane to Majcia tak kopie kocyki zawsze.
Mhm.
No, a Majcia dostała nagrodę i o.
I zadowolona. Gryzaczka dostała i gryzie. Także tu jeszcze coś postawię na komodzie.
Już, ale patrzcie, kto przyszedł, gryzaczek. <laughs> No, bo to są do kompletu do tamtych Becia, a proszę odejść.
Bo kiedyś kupiliśmy ile lat?
O, dawno już.
No i to jest do kompletu do tych. Tutaj szysza, którą z Syrii przywiozłem.
Tu jeszcze nie posprzątane, bo dopiero żeśmy złożyli.
No. Także będziemy się z wami żegnać.
A tam jeszcze mieliśmy pokazać ten róg, jak to wygląda.
Dobra. To idziemy. O, a tu Bonanza prowadzi.
Poczekaj, tu jest karton. Bo żeśmy jeszcze nie powynosili.
Jeszcze żeśmy nie posprzątali wszystkiego. Bo to jest trochę roboty to przenieść, poskręcać. Szafę tą dużą trzeba było rozkręcić.
Obydwoje żeśmy ją przynieśli.
W dwójkę żeśmy ją nosili.
O.
A.
I tutaj stał rowerek.
Tu stał rowerek. Tu nie będzie choinki, bo tu jest szafa. Patrzcie, jak ona jest wielka.
I jeszcze... A odnośnie choinki powiem wam coś jutro.
No. Także będziemy się z wami żegnać.
Tak. Pokażę wam, jak może, bo ten, jak to w środku wygląda. Patrzcie. No o, z takimi półeczkami.
Otwórz tą drugą.
No, takie półeczki ma szafa.
No, tak nie widać, bo tu jest ciemno dosyć.
No ale to...
A tam suszone grzybki będzie.
Tak. Także fajne, pojemna.
Także żegnamy się z wami.
I ona stała. Tak, no. Żegnamy się z wami. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Miłego dnia wam życzymy.
Miłego dnia życzymy. Pamiętajcie o łapkach, serduszkach, dzwoneczkach i subskrypcjach.
Tak. Tak.
Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.